Bo jak to zobaczyliśmy, to zostawiliśmy auto na awaryjnych i przylecieliśmy tutaj szybko coś kupić. No, będą zakupy. Ale to pysznie wygląda. Ośmiorniczka oczywiście dla mnie. Wyciągam nagranie z kamerki, bo wczoraj mi ktoś rozjebał lusterko. Pozwalam się. Dobre. Kurczę, widziałem na stacji takie zajebiste rzeczy mają. Kupiłem wam taką bułkę, w sensie, że wam, Klaudii. Zaraz jej zrobię, bo śpi. Zajebiście ona wygląda, o. Cudownie, serio, patrzcie. Chrup, chrup. No i ten. No i takie słodkości widziałem zajebiste, ale wiecie, na stacji kupowanie słodkości to jest chuj nie robota. <laughs> Śpi. Ja ujebany z tych kaszek, bo jadłem potreningowy. No i co? O, auto dzwoni i ten. Idę, podjadę do jakiejś piekarni kupić coś słodkiego. No wiecie, z piekarni to z piekarni takie rzeczy. I chętnie skosztuję, jak to smakuje. Resztę zostawię leniuchowi. I lecimy na plażę w Portugalii. Także siemano, do potem. No, także krowa zatankowana. Ja cię kręcę, ale to ma bak. <laughs> Chyba wygląda spoko. W środku chorizo, ser, pomidor. Niech je i rośnie. No i tutaj wjeżdżamy do Portugalii. Klaudia nagrywa, podekscytowana. No, niepomalowana, to zabroniła jej pokazywać.
Jak zawsze.
Nie chcę, żeby ten YouTube ściągnął filmik. <laughs> Za pokazywanie Klaudii bez makijażu. O, no, drastyczne sceny, to na sadistiku.
Drastyczne sceny, niedozwolone dla dzieci.
Portugalia.
No i ciu, przegapiłam. Nie zdążyłam.
I przegapiła, i nie będzie Insta. A to jedziemy dalej, na plażę.
Mateusz, wracaj się.
No. Klaudia już spierdala spod obiektywu. Niepomalowana. Klaudia. Także piękny widok. Monsterek zero pity. Mewy też chcą się gulnąć. Także Playa de Marina. W sumie fotki zrobione, no co tu będziemy kurwa czekać, no. Jedziemy dalej. Przywitać Lizbonę. Pozdro.
A my wjeżdżamy do Lizbony. I gdzie się pierw Kiecol kieruje? No jak to gdzie, na siłownię? Trzeba poznać siłkę w nowym państwie, w nowej stolicy. To jest most jak w San Francisco, a to jest jak ten Jezus, kurwa, u nas w Polsce. W jakiej to było miejscowości? W Świebodzinie, no. Znacie tego suchara, że Tesco w Świebodzinie było, bo już go nie ma. 5 lat starszy od Jezusa? <laughs> Kurwa, czerstwe chuj. <laughs> Ale mnie takie czerstwe żarty śmieszą. O, lecimy.
Dobra.
Wiecie co to? Jak nie wiecie, to już będziecie wiedzieć, że to jest coś zajebistego i polecam wam to zjeść. Pasztei de Bele, czy de nata, nieistotne. Idziemy tu żreć, potem na kawkę i potem coś pozwiedzać. Siemano. Kawa, pasztecik, o, słodzik. <laughs> No i Klaudia już zjadła. I co? Dobre?
Pyszne było. Ale ja już jadłam całe. Nie dałam rady.
<laughs> Ja sobie dawkuję. Lecimy tutaj, bo jak to zobaczyliśmy, to zostawiliśmy auto na awaryjnych i przylecieliśmy tutaj szybko coś kupić. No, będą zakupy. A my sobie czekamy. Portugues, nie wiem czy to Luque. Czekamy w kolejce, zaraz będziemy zamawiać trochę żarcia. Ja bardziej mięsko, żeby tych węgli i tłuszczu nie nabijać. Bo może tam...
A ja bardziej nie wiem co.
A Klaudia rybę. Chciała mi taja, ale chyba tu nie ma. <laughs> Ale pięknie na mnie patrzą. Ale są zauroczone moim widokiem. Tak jak Klaudia. <laughs> Ale to pysznie wygląda. Ośmiorniczka oczywiście dla mnie. <laughs> Mam nadzieję, że się nie będzie ruszać w gardle. No tutaj noc spędzamy w apartamencie. W sumie już spędziliśmy. Wyciągam nagranie z kamerki, bo wczoraj mi ktoś rozjebał lusterko w Lizbonie. W ogóle centrum wam nie pokazywałem. Byliśmy na jeszcze jednym paszteciku i no tą kolację, co widzieliście. I wróciliśmy do chaty. No i teraz będę to ściągał i się kontaktował z ubezpieczalnią, a potem wam, jak nie zapomnę, pokażę lusterko. Nie jest jakoś mega rozjebane, no ale sam fakt, że jakaś kurwa zajebała i uciekła. Pozdro. No i znalazłem filmik. Ten gościu z tego busa mi zajebał w lusterko. Ale zobaczcie, jaka śmieszna akcja. Bo zaparkowaliśmy oczywiście normalnie. Autko przy krawężniku. Było sporo miejsca, bo nie jeden bus później przyjeżdżał, ale patrzcie to. Hop.
Patrzcie, cyk. Jest, zobaczymy. Widzicie? Kilka sekund po tym, kurwa, jak wyszliśmy z auta. Przewinę. Jesteśmy już tam u góry. No i patrzcie to, jak pierdolno. Buf, mu się lusterko złożyło, zatrzymał się, poprawił i pojechał. A my sobie tam u góry idziemy. <laughs> Zgłaszam do ubezpieczalni tą kurwę jedną. Sobie przyszliśmy zamówić bagiety. Klaudia zamówiła podstawową z grillowanym kurczakiem, a ja sobie stworzę własną kozacką kanapkę. Oczywiście będzie wszystko fit. <laughs> Nie wliczę, bo nie ma jak, ale staram się zachować coś. Pozory diety. <laughs> Klaudia degustuje bułę. Łapczywie, bo głodna. <laughs> Co, dobra? Se frytę wezmę. Dobre. A moja wygląda tak. Wygląda smakowicie i świeżo. My już pod zamkiem w Belem.
To nie ten.
To nie ten? To chuj. Co ty jesteś za przewodnik, laska? Mówiłaś wpisz Belem. Dobra, nie wiem, jesteśmy pod jakimś budynkiem. Będziemy pokaż jedli najsłynniejsze te pastéis de Belem.
Tutaj z Belem, original, jeszcze cieplutkie, czuję to.
Kupiłem pieroga z krewetkami, ale był chujowy. Stwierdzam to, bo przez chwilę się zastanawiałem, czy jest dobry, czy nie, no ale pokaż te paszteciki, jak wyglądają może. Weź no na wizji, nie bądź taka, pokaż wszystkim, jak się je.
Nie, no nie pokażę.
No weź no. No weź gryza, pokaż.
Naprawdę?
Pozwalam ci. Dobry? <laughs> Kawka zajebista, więc postanowiłem sobie kupić troszkę do domu. Takie tam <laughs> 3 stówki poszły na kawkę. Ale kawusi dobry, nigdy dość. O, jedzie tam pani już wkurwiona. Czeka. Idziesz? Co, chyba dobry humor, co? Co? Tak, tam trochę kawy za 3 stówy. Dawaj hajs teraz. Sponsorzy. Idziemy tutaj na taki dział z odżywkami. Pancake'i instant. Czyli proszę tam mieszacie z wodą albo z mlekiem i robicie proteinowe cappuccino. A, dobra, to jest z Prozisa, dobra. To mam trochę tych produktów.
Także tak to wygląda. No, czyli taka półka z Prozisa. I tyle. A my w koszyku tak. Puddingi. W Polsce kupicie w Oszołomie. No w sumie tu też jest Oszołom. Szynka, pomidory, sałatka. Jakiś pierdoł zaraz dokupimy. Pora wybrać jakieś dobre winko na pamiątkę. Regionalne. Nie znam się na winach. Ja się znam na jednym winie, ale nie takim do picia. <laughs> I tyle. Także no. O, tutaj jakaś gablotka już troszkę droższa. Na posiłek. Sałateczka. Tutaj będzie, o, pomidorek zaraz krojony. No przyznam się wam, kupiłem sobie takie piwko, żeby spróbować, czy jest dobre. Karmelowe puddingi. Tutaj mleko do kawy. No i taka szynka będzie tu wkrajana. Makro takie, więc bardzo spoko. No i do tego sosik czosnkowy będzie. No i zaraz jeszcze jakiś pudding wleci. A Klaudia będzie prowadzić, już szykuję laptopa, żebym mógł popracować. Lecimy gdzie?
Do Madrytu. <laughs> Życie jak w Madrycie.
No, życie jak w Madrycie, bo z Porto zrezygnowaliśmy. Wkurwieni za to lusterko na Portugalię. Że Porto nara. Kiecol tam kiedyś przyleci, już furą to pierdolimy. No i ten, ale ty jesteś mały knur.
No próbuję się ten.
No, no i co wam możemy życzyć miłego dalszego oglądania.
Gdzieś tu.
Siema. Także no, wyłączyliśmy komputer. <laughs> Jesteśmy na stacji, to jest godzina, jaka jest już w Hiszpanii, czyli 15 po 10. Przesiadam się i zjem coś jeszcze i lecimy dalej, także Kiecol Team w drodze.